W końcu moglibyśmy powiedzieć, w końcu wracają skoki narciarskie. Po skróconym zimowym sezonie i bardzo krótkim, bo zawierającym tylko pięć konkursów, w tym aż cztery w Wiśle, sezonie letnim. W ostatni piątek skoki wróciły na skocznię imienia Adama Małysza na kolejną inaugurację czterdziestego drugiego już sezonu Pucharu Świata. W najbliższych dniach opublikujemy naszą listę faworytów do wygrania Pucharu Świata w tym sezonie i by nie przegapić tego filmu, zapraszamy do zostawienia subskrypcji. Oczywiście ze względu na zawody w Polsce Michał Doleżal mógł powołać aż dwunastu skoczków do piątkowych kwalifikacji. W ten sposób mieliśmy okazję oglądać po raz pierwszy Jarosława Krzaka, który niestety nie przebrnął przez kwalifikacje, ale na pocieszenie nie był najgorszy w stawce. Tamtego dnia do niedzielnego konkursu awansowało aż jedenastu Polaków, a nie zrobił tego między innymi ulubieniec skoczni w Wiśle Simon Ammann. Kwalifikacje wygrał Kamil Stoch, a Doleżal mógł mieć spory problem, by zdecydować się, kogo wybrać jako czwartego do konkursu drużynowego. Ostatecznie postawił na Klemensa Murańkę, co z pewnością zaskoczyło wielu, jednak pokazywał świetną formę w treningach, kończąc oba z nich w pierwszej dziesiątce. Sobotni konkurs drużynowy od samego początku był bitwą między trzema drużynami – Polską, Austrią i Niemcami. Norwegowie kompletnie sobie nie radzili i nawet nie stawiali sprzeciwu, gdy górująca trójka im odskakiwała na kolejne punkty. Wystarczy spojrzeć na to, jak wyglądały indywidualne wyniki skoczków danych reprezentacji. Polska czwarte, szóste, jedenaste i czternaste miejsce. Austria drugie, ósme, dziewiąte i dziesiąte. Niemcy trzecie, piąte, siódme i siedemnaste. Norwegia pierwszy Granerud i dalej trzynaste, dwudzieste pierwsze i dwudzieste czwarte. Trener Stöckl wybrał najlepszą i najbardziej zaufaną czwórkę, ale prócz tego, który jest teoretycznie tam najsłabszy, nikt inny nie pokazał niczego szczególnego. W polskiej drużynie problemy zdrowotne miał Stoch, który mimo to nie skakał najgorzej w porównaniu do takich jak Tande, Lindvik czy Ryoyu. Murańka zrobił swoje, miał dwa dobre skoki, którymi pokazał, że był solidnym czwartym członkiem drużyny. U Niemców zawiódł Schmidt, który nie mógł uznać tego weekendu za udany, gdyż nie awansował do drugiej serii w niedzielę. Gdyby nie jego drugi skok, Niemcy by wygrali ten konkurs drużynowy, bo świetnie skakali w sobotę Eisenbichler, Geiger i Paschke. Austriacy mieli to, czego nie miała reszta kadry, czyli wyrównaną, ale w tym przypadku na wysokim poziomie trójkę i tego jednego, który się przebił. I zaskakująco nie był to Stefan Kraft, tylko Daniel Huber, który był drugim najlepszym indywidualnie skoczkiem tego konkursu. Aschenwald, Kraft i Hayböck, wszyscy ci skończyli w pierwszej dziesiątce, zrobili swoje, czyli po prostu skakali, by ich drużyna nie straciła punktów. Zdecydowanie zasłużenie wygrali te pierwsze oficjalne zawody w nowym sezonie.
Niedziela już klasycznie była najważniejszym dniem tego pierwszego weekendu. Pierwszy konkurs indywidualny i jak zwykle na początek sezonu mamy loterię spowodowaną bawiącymi się warunkami pogodowymi. Jednak tym razem nie mieliśmy przypadkowego zwycięzcy, na szczycie mieliśmy zawodnika, który przez cały weekend skakał na najwyższym poziomie. Markus Eisenbichler oddał drugi najdłuższy ustany skok tego tygodnia. Dwa świetne skoki i pokazuje, że naprawdę to może być jego sezon. Sam mówi, że czuje się pewniej bez publiczności na trybunach, że pustki pozwalają mu się skupić na skoku, nie stresować się. Znów świetnie się zaprezentował Daniel Huber, który po sukcesie z kadrą Austrii w sobotę dorzucił drugie w karierze podium w konkursie Pucharu Świata. Niemalże pobił rekord skoczni, gdyż zabrakło mu tylko metra do przebicia siedmioletniego rekordu Stefana Krafta. Wysoką formę potwierdza też Granerud, który przez wielu jest uznawany za faworyta do dziesiątki klasyfikacji generalnej na koniec sezonu. W przeciwieństwie do innych Norwegów, jako jedyny nie zawiódł na tej skoczni przez cały weekend i może przejąć pałeczkę po Lindviku, który rok temu sensacyjnie wbił się w czołówkę. Najwyżej z Polaków konkurs ukończył Piotr Żyła na piątym miejscu, co trzeba uznać za bardzo dobry występ. W drugiej serii mocno spadli Murańka i Stoch, którzy nie mieli szczęścia do warunków, ale nie tylko oni, bo tak samo źle trafili Klimow, Johansson czy największy szok tego konkursu, czyli Kraft. Ten ostatni nie zachwycił w kwalifikacjach jak na obrońcy tytułu, ale w drużynowce pokazał się ze znacznie lepszej strony. A tutaj wyskoczył z progu i po prostu spadł, nie przeleciał przez miejsce, gdzie nie było noszenia i odpadł. Teraz ocenimy wszystkich polskich skoczków w skali od jeden do sześciu, którzy pojawili się chociażby w piątkowych kwalifikacjach, oczywiście na podstawie wszystkich konkursów, w jakich występowali. Kamil Stoch cztery. Po zwycięstwie w kwalifikacjach fani liczyli na potwierdzenie dobrej dyspozycji w drużynówce, ale znów zabrakło pierwszego skoku, który zakończył się przed punktem K. Druga próba była znacznie lepsza i Kamil skoczył sto dwadzieścia sześć metrów. W niedzielę miał podwójnego pecha z wiatrem, w pierwszej serii nie skoczył najdalej, ale dzięki słabemu wiatrowi miał szansę na dziesiątkę. Drugi skok już zniszczył tę nadzieję i skończył z czterema punktami. Podsumowując cały weekend, solidne występy. Dawid Kubacki pięć. Zeszłoroczny lider kadry chciał wejść w nowy sezon z przytupem. W kwalifikacjach był piąty, a w sobotę najlepszy z Polaków, kończąc indywidualnie tuż za podium z dwoma świetnymi skokami. W niedzielę podobnie jak Stoch zepsuł drugi skok, ale nie było tak źle i skończył na jedenastym miejscu. Bardzo dobry weekend. Piotr Żyła sześć. Zaskakująco najlepszy z Polaków przez te dni. Dziesiąty w kwalifikacjach, dwa świetne skoki w drużynówce i szóste miejsce, prezentując się najlepiej ze wszystkich zawodników z pierwszej grupy. No i niedziela. Tak jak wspomnieliśmy, najlepszy z Polaków i nie mając problemów z warunkami, świetne występy, za które zdecydowanie trzeba go pochwalić, bo nie spodziewaliśmy się tego aż tak.
Aleksander Zniszczoł cztery plus. Po bardzo dobrych kwalifikacjach nie został wybrany do składu, mimo że był czwartym najlepszym z naszej kadry. Tak więc wystąpił dopiero w niedzielę, ale tej nie może wspominać już najlepiej, gdyż skończył dopiero trzydziesty piąty. Mimo wszystko nie najgorsze występy i zaskoczenie, że to nie on jedzie do Ruki. Andrzej Stękała pięć plus. Świetny weekend Andrzeja, stanął na wysokości zadania i po dobrych kwalifikacjach zaliczył dwa bardzo dobre skoki w niedzielę, dzięki czemu zdobył pierwsze punkty od marca dwa tysiące szesnastego roku. Zasłużony wyjazd do Finlandii na następne zawody. Klemens Murańka cztery plus. Wieczny młody talent, który po średnich, powiedzmy sobie szczerze, kwalifikacjach zaskakująco został wybrany do drużynówki, gdzie jednak nie odstawał bardzo od innych. W niedzielę była ogromna szansa na pierwszą dziesiątkę, a zaliczył bardzo słaby drugi skok i spadł do trzeciej dziesiątki. Paweł Wąsek trzy. Średnio w kwalifikacjach, dopiero czwarta dziesiątka, najgorszy z Polaków w konkursie niedzielnym i trzecie miejsce od końca, ale jedzie do Ruki. Cóż, ma zdecydowanie duży kredyt zaufania. Jakub Wolny trzy plus. To nadal nie jest ten Wolny sprzed dwóch lat, niestety. Awansował do konkursu i nawet był blisko awansu do drugiej serii dzięki słabym warunkom, ale no nie wyszło. Stefan Hula cztery. Słabe kwalifikacje, ale co najważniejsze dla niego dwa punkty w niedzielę, co już jest zaskoczeniem, bo też już za nim najlepsze lata. Tomasz Pilch trzy. Zrobił swoje, awansował. Ledwo, bo ledwo, ale awansował. W konkursie już nie było ledwo, mimo niemalże doskoczenia punktu K. Maciej Kot cztery. pięćdziesiąty w kwalifikacjach, tragicznie, znów nie może złapać odpowiedniego toru lotu, ale w konkursie już bardzo dobra postawa i dlatego też taka ocena. Jarosław Krzak dwa plus. On jest starszy ode mnie o miesiąc. Debiutant, dla którego najważniejsze było złapanie doświadczenia. Nie był najgorszy na treningach, nie był najgorszy w kwalifikacjach, dużo jeszcze przed nim. I to by było na tyle z tego podsumowania weekendu w Pucharze Świata w skokach narciarskich. Jesteście zadowoleni z wyników i jak oceniacie naszych skoczków? Chętnie poznamy wasze opinie w komentarzach. Zapraszamy też na nasze social media, gdzie znajdziecie najświeższe informacje ze świata sportu. Do nich linki macie w opisie tego filmu. Tak więc ja nazywam się Marcel Rutkowski z Just Culture Sports. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.